Dzień dobry, z tej strony Wojciech Rudnicki i witam Państwa w kolejnym odcinku naszej serii prasówek z dnia 8 czerwca 2025 roku. Jako Koło Nauk Politycznych Homo Politicus działające przy Uniwersytecie Ekonomicznym w Krakowie dostępni jesteśmy w mediach społecznościowych, na Facebooku, Instagramie, Spotify i oczywiście na YouTubie. Gorąco zachęcam do sprawdzenia linków w opisie i zapraszam do merytorycznej części odcinka. Materiał prowadzę dzisiaj ja wraz z Julią Neską i Klaudią Kapinos. Nim przekażę jednak głos pozostałym, opowiem Państwu o zawirowaniach politycznych mających miejsce w Holandii. 3 czerwca, we wtorek, Geert Wilders ogłosił opuszczenie koalicji rządowej przez swoją partię. Skrajnie prawicowa Partia Wolności domagała się od rządu realizacji planu opartego na 10 punktach, w którym znalazły się m.in. takie kwestie jak zamknięcie granic dla uchodźców. Niezgoda w koalicji doprowadziła do wycofania się PVV z rządu. Premier Dick Schoof zapowiedział w związku z tym złożenie dymisji gabinetu na ręce króla, oznajmiając przy tym, że ruch Wildersa był niepotrzebny i nieodpowiedzialny. Rząd, w skład którego wchodziły także takie ugrupowania jak BBB, NSC i VVD, nie przetrwał nawet roku. Holandię czekają teraz przedterminowe wybory, a sondaże wskazują na spadek poparcia partiom rządzącym, takim jak BBB, jak i NSC. Partia Wildersa, pomimo tego, że otwiera stawkę, również zanotowała spadki. Zyskuje natomiast Partia Pracy i Zielonej Lewicy pod przewodnictwem Fransa Timmermansa oraz liberalne VVD. Teraz o wyniku wyborów w Polsce opowie Julia Neska.
Karol Nawrocki wygrywa wybory prezydenckie. Tak, kandydat PiS zdobył 50,9% głosów i pokonał Rafała Trzaskowskiego różnicą ponad 369 tysięcy. Wynik ten z jednej strony jednoznaczny, ale z drugiej pokazuje, jak bardzo podzielone jest społeczeństwo polskie. Gratulacje dla prezydenta elekta pojawiły się szybko. Andrzej Duda i marszałek Sejmu Szymon Hołownia podkreślali potrzebę jedności i, jak to ujął Hołownia, posklejania pękniętej Polski. Z kolei Trzaskowski podziękował swoim wyborcom i przypomniał, że tak wyrównany wynik to także spora odpowiedzialność dla zwycięzcy. Premier Donald Tusk także nie czekał długo z reakcją. W wieczornym przemówieniu zapowiedział wniosek o wotum zaufania dla swojego rządu i jasno dał do zrozumienia, że planowanych reform nie zamierza odpuszczać, nawet jeśli prezydent będzie próbował je blokować. Z drugiej zaś strony prezes PiS Jarosław Kaczyński wyszedł z propozycją stworzenia tzw. rządu technicznego, czyli bezpartyjnego, prowadzonego przez ekspertów. I tu pojawia się pytanie, co dalej? Przed nami okres kohabitacji, czyli współpracy rządu i prezydenta z różnych obozów. Teoretycznie jest ona możliwa, ale w praktyce może być różnie.
Julka zostaje przy mikrofonie, by opowiedzieć Państwu o operacji ukraińskich służb.
Operacja Pajęcza Sieć, przeprowadzona przez Ukraińską Służbę Bezpieczeństwa, została uznana przez NATO za największy dotąd sukces w uderzeniach na rosyjskie lotnictwo strategiczne. Takiego komentarza udzielił wysoki rangą przedstawiciel sojuszu i to nie bez powodu, bo według szacunków NATO, które pokrywają się z danymi przekazanymi przez stronę ukraińską, uszkodzonych zostało co najmniej 40 rosyjskich maszyn. Od 10 do 13 z nich zostało całkowicie zniszczonych. Wśród celów znalazły się m.in. bombowce Tu-95 i Tu-22, a także co najmniej jeden samolot A-50 AWACS, wyjątkowo cenny w rosyjskiej flocie powietrznej. Co ciekawe, NATO podaje, że Ukraina zniszczyła aż 34% rosyjskich nosicieli rakiet manewrujących. To całkiem konkretny cios, bo bez tych maszyn Rosji znacznie trudniej będzie przeprowadzać zmasowane ataki z powietrza. Warto także dodać, że jeśli część zniszczonych samolotów była już na emeryturze i służyła bardziej jako źródło części zamiennych, to sam fakt, że Ukraina potrafi dosięgać takich celów i to na terenie Rosji, robi całkiem duże wrażenie. Prezydent Zełenski i nowy sekretarz generalny NATO Mark Rutte zgodnie stwierdzili, że operacja Pajęcza Sieć pokazuje nowy poziom precyzji i skuteczności ukraińskich sił.
O zaskakujących statystykach z Grecji opowie teraz Klaudia Kapinos.
Spadek bezrobocia w Grecji do poziomu 8,3% w kwietniu 2025 roku to zaskakujący i symboliczny moment dla kraju, który jeszcze dekadę temu był jednym z najpoważniejszych pacjentów strefy euro. Obecne dane, wskazujące na najniższy poziom bezrobocia od 17 lat, nie tylko sygnalizują odbudowę greckiej gospodarki, ale także stawiają ją w lepszym świetle na tle innych europejskich państw. Jeszcze na początku lat 2010 Grecja zmagała się z dramatycznym kryzysem zadłużenia, a stopa bezrobocia w szczytowym momencie przekraczała 27%. Masowa emigracja, szczególnie młodych i wykształconych obywateli, była powszechnym zjawiskiem, a kraj stał się symbolem europejskiego kryzysu gospodarczego. Dzisiejsze dane pokazują, jak daleką drogę przeszła grecka gospodarka, nie tylko w zakresie fiskalnej stabilizacji, ale także realnych zmian na rynku pracy. Minister pracy Niki Kerameus wskazała na kilka przyczyn tego sukcesu. Aktywna polityka rynku pracy, m.in. programy dofinansowań zatrudnienia czy wspieranie przedsiębiorczości. Powrót emigrantów zarobkowych, który oznacza nie tylko wzrost podaży siły roboczej, ale także powrót kapitału ludzkiego i kompetencji nabytych za granicą. Wzrost gospodarczy, gdzie Grecja odnotowuje wzrost PKB oparty na turystyce, transformacji energetycznej i inwestycjach zagranicznych.
Oraz inicjatywy promujące zatrudnienie, gdzie przykładem są organizowane przez rząd targi pracy w miastach europejskich z dużą liczbą greckiej diaspory, jak na przykład nadchodzące wydarzenie w Stuttgarcie, gdzie oferowanych będzie ponad 1000 miejsc pracy. Symboliczny jest fakt, że Grecja wyprzedziła pod względem poziomu bezrobocia kraje takie jak Szwecja czy Finlandia. Choć te państwa nadal pozostają liderami w zakresie jakości usług publicznych i innowacyjności, ich rynki pracy zmagają się z nowymi wyzwaniami, starzejącą się populacją, spowolnieniem w sektorach technologicznych czy integracją migrantów. Co dalej? Choć dane są obiecujące, wyzwania wciąż pozostają. Grecki rynek pracy nadal zmaga się z segmentacją, relatywnie niskimi płacami oraz potrzebą zatrzymania młodych i wykwalifikowanych pracowników w kraju. Utrzymanie pozytywnego trendu będzie wymagało kontynuacji reform, inwestycji w edukację i innowacje oraz dalszej aktywizacji zawodowej kobiet i osób 50+. Grecki przypadek staje się przykładem, że nawet państwa dotknięte głębokim kryzysem mogą wrócić na ścieżkę trwałego rozwoju i poprawy warunków życia, jeśli prowadzą spójną, długofalową politykę gospodarczą. Jednocześnie jest to sygnał dla całej Europy, że pojęcia centrum i peryferii w Unii Europejskiej ulegają redefinicji, a południe kontynentu nie musi już być synonimem bezrobocia i stagnacji.
Na koniec Klaudia opowie Państwu także o kampanii propagandowej z użyciem AI prosto z Burkina Faso.
Kampania promująca kapitana Ibrahima Traore w Afryce przez media społecznościowe wywołuje sporo kontrowersji i analizy. Jest to interesujący przykład, jak zaawansowane technologie, w tym sztuczna inteligencja, mogą być wykorzystywane do manipulacji opinii publicznej, zarówno w skali lokalnej, jak i międzynarodowej. Kapitan Traore jest liderem junty w Burkina Faso, a jego promowanie jako przywódcy Sojuszu Państw Sahelu z wyraźnie prorosyjską i antyzachodnią orientacją pokazuje, jak dynamika międzynarodowa wpływa na afrykańską politykę. Użycie AI do tworzenia fałszywych piosenek i teledysków w różnych językach, w tym po polsku, przez zespół IT reżimu, grupy diasporalne i sieci powiązane z Rosją podkreśla skalę i zasięg kampanii propagandowej. Dla dobrze wykształconej części afrykańskiej opinii publicznej, która jest bardziej świadoma manipulacji i propagandy, takie działania mogą być przejrzyste. Jednak dla tych, którzy szukają pokoleniowej zmiany i osłabienia wpływów Zachodu na kontynencie, idealizowany obraz Traore jako rewolucyjnego przywódcy może być atrakcyjny.
Kluczowe jest, aby kontekstualizować tę sytuację w szerszym kontekście geopolitycznym i zrozumieć, jak takie kampanie mogą wpływać na stabilność polityczną i społeczną w Afryce oraz na jej relacje międzynarodowe.
To było już wszystko, co dla Państwa przygotowaliśmy. Serdecznie dziękuję Państwu za obejrzenie oraz zapraszam do pozostawienia opinii w komentarzach. Pozostańmy w łączności ze światem i do usłyszenia.